Minecrafta. Pierwszy odcinek. Zaczynamy. Podstawy. Ściąć drewno. Jezu, jakie lagi. Dawaj, dawaj, ścinaj, ścinaj, ścinaj. Tricapitator by się przydał. Gdzie to drewno? Jezu, mi się wydawało, że coś idzie. Crafting. Tak, tak, tak. Crafting i patyki. Crafting stawiamy. Robimy kilof. Idziemy kopać. Hop, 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 hop. Kop szybciej. Kopaj, kopaj, kopaj. Dobra. Dawaj, dawaj. Dawaj, kopaj. Jeszcze trochę kobla. Będziemy sobie zrobimy sikierę, piecyk i te podstawowe narzędzia oczywiście. Jak na przykład łopata, kilof, miecz. Dawaj, dawaj. Dobra, wychodzimy. Same te niefajne biomy, ja nie lubię tych biomów. Dobra, nie, nie, to nie. Piecyk, kilof, to i sikierkę i łopatę. Dobra. Tutaj miecz. Tutaj kilof. Czekajcie. I tutaj będę miał kilof, siekierę, łopatę. Dobra.
Dobra, ekwipunek podstawowy. I zrąbiemy drewno. Rąb się, rąb, rąb. O Jezu, to jest mutant. W dżungli jest fajnie przeżyć pierwszą noc. Kurczak. Co tam jest? Melony. Kolega! Creeper, creeper. Zjeżdżaj, kolego. Bijemy się z creeperem, z creeperem, z creeperem. Widzicie? Jaki kolega. Czemu tak laguje? Co ja wam zrobiłem? Zombie. Przeklęty las. O, świnie. Dobra. Wziąłem miecz w dłoń. Zabić ci mamę, czy nie zabić? Zabiję. Świnia będzie na dwa hity. No ej, gdzie ty mi... Przeklętego lasu, tak? Się uciekł. Idę w tamtą stronę, bo tam był creeper, zombie. Tam był, się palił. To tam ja nie idę. O, nie, to jest tylko drzewo. A nie, jest i las. Już się dżungla skończyła. Owca? Kurczak. Kurczak. Jesteś zbyt złudny. Bo... Znowu melony. I kokobinsy. Dobra. Spoko, spoko. Kurczę, melonowy raj.
Krowy. Ale dobry początek, nie powiem. Dobry początek. Tylko nie wiem, kiedy słońce zacznie zachodzić. To jest najgorsze. Dobra, wezmę kokobinsy. Są jeszcze są. Czy z niedojrzałych coś wypadnie? Nic nie wypadło. Dobra, nie zbieram więcej tego i tak już mam 60 staki więcej. Krowa. Drepnęłaś coś czy nic? Chyba nic. O, owca. Nareszcie. Przydała mi się jeszcze dwie owce. Z owca czy kurczak? Owca. O nie, już się noc robi. Szybko, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Jest. Tu to jest naprawdę niebezpiecznie w nocy. Piecyk to... Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak się przypali, to się przypali, jak nie, to nie. Szybko pochodnie, bo zaraz nic nie będę widział. Dobra. To się przepaliło, czy się nie przepaliło? O, nie przepaliło się. Dobra.
Nie no, to surowy, tak chciałbym koble przynajmniej pokopać. Jak się kopie w dół. No i gravel. Co oznacza gravel? Że tutaj może być jaskinia. A jaskinia równają się potwory. Czyli źle. A, łóżko się skraftować trzeba. <clears throat> Łóżko to podstawa, bym powiedział. Crafting, deski i łóżko. No jeszcze łóżko! Łóżko. Dobra. Mam nadzieję, że się dużo potworów nie zespawnowało. Jak ja kocham te bugi. O. Kilo w dłoń. A tu creeper tak spada i buch. Dobra. Lepiej miecz wezmę. Żeby się tu nic za mną nie zespawnowało. Się trochę boję wychodzić. A walić pięknie. No dawaj, podskocz. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Głupi Steve.
Nie było. Dobra, pozabieram wszystko i idziemy dalej. Góry, góry, powiecie, że góry? Ale nie tak jak myślałem, takie duże. Taki górek i taki buch. Ej, patrzcie, ta... Czekajcie. Zapewne się zapytacie, po co ja wchodzę na te drzewo. Co wam to przypomina? Co? No co wam to przypomina? Piszcie w komentarzach. <clears throat> Gardło mnie boli. Idziemy, idziemy. Krowa! Jedzenia nigdy za mało. <clears throat> Pobawimy się w Assassina. Będziemy skakać po drzewach. Prawie. No czemu nie podskoczyłeś, durniu? Dobra. Głupi Steve. Wreszcie łąka. Dobra. Tylko szkoda, że gór nie ma. Cave, cave, cave. Cave. Dobra. Do przodu i przed siebie. Dobra. Kiedy straciliśmy pół serduszka? A, bo pewnie ten creeper jak wybuchł. Było buch. I on na pewno zadał to obrażenie. Strasznie duże, co nie?
Fajne miejsce na dom. Fajne miejsce na domek. Patrzcie, takie przy wodzie. O, tam, tam, tam. O. Nie da rady ma. Albo tutaj. Tu nie. Nie. Tutaj jest fajne miejsce, idealne miejsce na domek. Nie, tutaj, tutaj, tutaj mamy domek. No patrzcie. Tutaj nie jest idealnie. Jest tylko trawa. Głupia trawa. Niegrzeczna. O, tam będę miał domek może. Dobra. Albo nie, tutaj będę miał domek. Na razie prowizorka, żeby mieć gdzie mieszkać. Nie, profesjonalista jestem. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie gadajcie, że mi dirty braknie. To może skopię ten kawałek góry. I tak później trawą zarośnie. A i tak jak tutaj będę chciał mieć magazyn, no to i tak będę musiał to skopać i tak, ale teraz mi i tak się dirt przyda. No ja jestem profesjonalista w tych sprawach, co nie? Domek z dirta. To jeszcze drzwi brakuje. Ten pasek. No, kopaj, kopaj, kopaj. Czemu tam wykopałeś? Ile dirta wystarczy? No za mały jest. Albo nie, dobra. Buduję, już się nas robi. Błagam, ja chcę drzwi jeszcze zrobić. Ten. Pochodnie. Może jeszcze dach zrobić.
No a i teraz śpimy. Tylko błagam, żeby mnie nie wywaliło za drzwi. Błagam, błagam. Dobra. Piecyk. I przepalimy mięso. Będziemy mieć jeść. Jedzenie będziemy mieć, wiecie? Dobra. Ja chcesz to już wziąć? Tak, wziąć. Włożyć następne i iść. Bo ja nie chcę stracić tutaj, o tu, ten płomyczek się mi cały zgasł. Dobra, włożymy to. <clears throat> Teraz będzie pork chop. Let's be cooking pork chop in our nights. Wiem, dzień tracę. Ale będę mieć jedzenie. Dobra. To już niech się przepa. Rodzina kurczaków! Kurczaczki! Uuu. To w coś urosło? Ale patrzcie, jakie tam fajne góry są, te lasy dookoła. Powiększę mój domek zajebistości. Teraz. Zombie mnie atakują. Nie wiem, dlaczego drzwi stają, jak się oni sprawnie opierają. Patrzcie. No nie, no dobra, opierają się o górę. Mój domek teraz być taki. Dom profesjonalisty. <laughs> Znowu mi dirtu zabraknie. Jest! Zdobyłem! Ale to i tak za mało. Zapytacie się pewnie, dlaczego sobie robię domek z dirtu. Bo myślę, muszę obmyślać plan budowy tego drugiego domku. O, co będę budował. Ten mój już tutaj na stałe. Mostek taki fajny zrobię.
Farmę będę musiał się założyć. Jajko. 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 Mam 5 nasionek. To posadzę. Niech się nie marnuje. Jeszcze mojego miejsca w ekwipunku. Hop. Jestem zawiedziony. Mam domek. Miecz. Miecz w dłoń. I idę na rąbanie drewna. Gdzieś dalej. O, tutaj. Będę rąbał. Tylko te mutanty zostawię. Będę robił most. Tak, teraz będę robił nie. Albo most. Bo dom już mam taki, wiecie, taki prowizorek. <laughs> Żeby był. Chociaż i tak nie siedzę. Krowa! Głupia krowa. Dobra. Te brzozowe też mogę pościnać, bo z nich płotki zrobię, co nie? Mi się przydadzą. Bo ja chcę mieć tego ciemniejszego takiego drewna, wiecie. <clears throat> Taką osadę zrobię. Osadę rybacką, molo, ratusz i taką wioskę. Tylko villagerów brakować. Villager, ja tam będę mieszkał. Się rozdzielę na kilka części. Modyfikacje sobie wygram, ha ha ha. Z game moda ściągnę. <laughs> I powiem wam, że ich szukałam. I przyprowadziłem. I nic. Żartuję.
Hop. Dobra. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno drzewo. Drewno i wracam. Drzewo. Drzewno. Dobra. Jeszcze 3 drzewa. No, halo. Tam, tam, tam. Hop. Ścinaj się, ścinaj się. Dajesz. A to już siekiera mi się zniszczyło. Nie chcę kopać dirtu. Bo chcę to, o. Dobra, wracamy. Cave, cave, cave. Jezioro! Ja chcę cave'a! Miecz. Creeperku! Czy tam, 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 o, jest ogórek, o tam. Nie. Albo tak, nie wiem. Gdzie jest słońce? Co chodzi? Chowamy się. Będą nas creepery gryźć. Na szczęście nie. No gryźć to się będą. Dobra. Patyki. O, więcej patyków. Jeszcze patyków. A to nie, to nie. Ja chcę płotki. No mam 30 patyków. No i co? No mam patyki. No i nic. A, w tym. Jezu, ja jestem taki nieogar. A, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cztery. Patrzę się. Noc. Są potwory. Są potwory, są, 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 są. Nie ma.
Boję się. Żartuję. Kurczaki. Dobra. Co tu można jeszcze skraftować? No nic. <laughs> Diamenty. Jak jeszcze żelaza nie mam. Dobra. Może na koniec, jak będą potwory, to się pobijemy. Czemu nie potworów? No jak już tutaj się Peacefula nie da włączyć, o. Gdzie? Tylko komendy się da wpisywać, ja game moda nie umiem włączać. No bo tu się nie da włączać game moda. Dobra, cześć, z tej strony był Krzysiek. I głupku. Z tej strony był Krzysiek. Do następnego odcinka. Cześć.